I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I w dzisiejszym filmie mamy wreszcie wtorek, a to oznacza, że mamy update w ModernWarfare i także w dzisiejszym filmie sobie pogadamy o tym wszystkim, co zostało tak naprawdę nam przekazane wczoraj i w ostatnich dniach, podsumowując powiedzmy cały tydzień, ponieważ tak, mamy nowe informacje na temat nowej broni, na temat nowych kontraktów w Warzone, czy to nowych tabel XP wydarzeń, także w dzisiejszym filmie pogadamy sobie to wszystko, podsumujemy, także zapraszam do oglądania, zapraszam do zostawienia łapy, no i co, zaczynamy. A więc może zróbmy taki szybki repeat ostatniego filmu, ponieważ on był ważny, a informacje chcę wkluczyć, ponieważ one powiedzmy się wiążą z tymi innymi, które wam będę chciał przekazać. Także jak już mówiłem, update wychodzi 28, czyli dziś we wtorek, lecz to jest wtorek jakby w Ameryce, prawda? 11 PM, czyli to znaczy, że to będzie u nich 11 w nocy, powiedzmy prawie północ, także to oznacza, że update wyjdzie u nas dzień opóźniony, czyli wyjdzie w tym przypadku środa o 8 rano, więc tak to wygląda, więc jakby to jest, wiecie, wtorkowy update, lecz z drugiej strony on nie jest wtorkowy, ponieważ u nas on będzie niestety w środę, tak samo czy to w Wielkiej Brytanii i tak dalej. Generalnie te update'y są tak w ten sposób przestawiane, ponieważ wiecie, nie chcemy, żeby oczywiście tutaj jakby, wiecie, był masowy, powiedzmy masowe pobieranie, ponieważ jak wiecie, każdy jest w domu i tak dalej, więc Infinity Ward próbuje te update'y powiedzmy w takiej porze wypuszczać, gdzie jest mało osób, powiedzmy załóżmy rano na przykład mało nas gra, w nocy także o 11 PM w Ameryce będzie mniej ludzi, więc mniej będzie pobierać, dlatego jakby jest mniejsza szansa, że ten cały serwer się skrzaczy, więc jeśli byście mieli pytanie, czemu update'y są tak przedstawione, to jest wasza właśnie odpowiedź. A po prostu update'y chcą być wypuszczane w bezpiecznym czasie, tak powiem. Tak czy inaczej, przechodzimy dalej. Jak już mówiłem, update będzie ważył 15 giga, to mówiłem w ostatnim filmie. I kto posiada kopię ModernWarfare, będzie musiał pobrać dwa update'y, czyli znaczy, że jeśli grasz w Warzone za darmo, no to będziesz miał jeden zwykły update, tak, który tam wkluczy kontrakty i tak dalej. My, użytkownicy ModernWarfare, będziemy mieli dwa update'y. Pierwszy będzie tym normalnym update'em 1.20, który będzie ważył około 15 giga na PS4, jeszcze do końca nie wiem ile na Xboxie oraz na PC, ale będzie coś o podobnej wartości. I w tym przypadku dla właśnie wszystkich użytkowników ModernWarfare będzie drugi update, po włączeniu gry będziesz miał małą taką łatkę. Najlepiej po prostu będzie włączyć grę, kliknąć multiplayer czy to Warzone, wyskoczyć ci download, zamknąć grę, pobrać to i włączyć na nowo grę, no i masz zainstalowany drugi update, więc tak to będzie mniej więcej wyglądało, oczywiście będę was tutaj update'ował na bieżąco. A więc to chyba są wszystkie informacje takie powiedzmy pierdołowate. Tak czy inaczej, przechodzimy dalej. Jak już mówiłem, Update nowe camo nadchodzi do gry i podobno to będzie Master Camo. Tutaj powiedzmy kolejny blog od Infinite Ward nam przekazał więcej informacji na ten temat i tak, to będzie Master Camo, czyli znaczy, że musisz zrobić sporo, aby odblokować ten kamuflaż, ponieważ wiecie, jest mistrzowski Mastery i tak, będziesz posiadał golda, będziesz musiał posiadać golda, aby oczywiście na daną broń ten kamuflaż odblokować, więc tyle mam informacji na ten temat, jak już mówiłem, to co poprzednio. A więc przechodzimy do kolejnej rzeczy, między innymi łączenie innych blueprintów, to też mówiłem w ostatnim filmie. Lecz w tym przypadku mamy zdjęcie i tak naprawdę preview, co tak naprawdę będzie można robić z tymi blueprintami. A więc jak widzicie, prawdopodobnie na ekranie macie zdjęcie i tu jak widzicie mamy AK, tak? Na AK, które jest no, dosyć złote, wygląda na powiedzmy bardziej złote i tak dalej, ponieważ te właśnie blueprinty, które widzicie w koło z lewej, z prawej, na górze, na dole, to są właśnie blueprinty, powiedzmy, które mogę się, nie wiem, kupić w sklepie, za code pointsy, czy wiecie, wylosować w Battle Passie, w sensie, wiecie, zdobyć w Battle Passie, prawda? I te wszystkie blueprinty będziesz mógł łączyć właśnie z jednym blueprintem, jakby te wszystkie dodatki, które są na przykład na tym AK, będziesz mógł łączyć w inne AK. Wiecie, o co chodzi, taką bardzo fajną modyfikację robić, więc generalnie jak widzicie mamy 5 różnych AK-czów, jakby z innych oczywiście planów broni, a to oznacza, że możecie wziąć z każdego planu broni dodatek i jakby skustomizować swój własny AK, w sensie pod wygląd. Dodatki to będą te same, ponieważ wiadomo, one nie zmieniają statystyk, to tylko wygląd, więc moim zdaniem ten AK wygląda świetnie i ja się już naprawdę nie mogę doczekać tej nowej funkcji. Napisz mi co o tym, ponieważ w końcu ja powiedzmy będę więcej używał blueprintów niż zwykle, zazwyczaj powiedzmy nie mam do tego głowy, chcę grać, grindować i tak dalej, wiecie, o co chodzi, więc skiny powiedzmy spoko są, nie? Tylko że blueprinty powiedzmy niektóre mają dodatki, których ja nie lubię używać, prawda? Więc je wtedy zmieniam i jak zmieniam dodatki, no to broń zmienia wygląd i traci ten kolor i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Także że chyba tyle. Przechodzimy do nowych informacji, między innymi nowe LMG, mamy nazwę i w sumie mamy mały opis do tej nowej broni i generalnie broń będzie do zdobycia poprzez wyzwanie lub będziesz mógł kupić bundle, dzięki temu dostaniesz tą broń na start. Wiem, takie trochę pay to win, zapłacisz, masz na start, nie musisz robić wyzwania. Jakby musisz, tylko że będziesz mógł używać broń i będziesz mógł, powiedzmy, odblokowywać poziomy, lecz nie będziesz mógł używać dodatków, ponieważ kupiłeś blueprint, który ma specyficzne dodatki, więc to takie trochę dziwne, prawda? Lecz tak, wyzwanie prawdopodobnie będzie tak, jak było to z kuszą, czy z innymi brońmi. Pewnie tam, wiecie, zabij 25 wrogów w meczu, coś takiego, wiecie, o co chodzi, jak to z LMG-kami będzie, więc broń jest generalnie silna, jest dosyć celna jak na LMG, zaraz tu wam taki mały opis przeczytam. I broń się nazywa MK9 Bruen, więc bardzo ciekawa nazwa i ludzie tu mówią, że to jest powiedzmy wzorowana M24 SA, piła, jakkolwiek to się nazywa, nie wiem, mamy oczywiście tutaj na kanale powiedzmy dosyć ogarniętego typa, jeśli chodzi o bronię, więc między innymi to jest oczywiście wojsko.pl, on tutaj ogarnia, lecz tak, ta broń się będzie nazywać MK9 Bruen, więc bardzo ciekawy brzmi. I no i co, jako że ja nie jestem wielkim fanem LMG, chociaż lubię z tego postrzelać, szczególnie w takim trybie jak Spec Ops, to jak najbardziej, ponieważ broń ma kopa, broń ma dużo amunicji i między innymi przechodzimy właśnie do tego, naszego opisu, a więc daję trochę siły ognia do swojego arsenału dzięki MK9 Bruen LMG, czyli Light Machine Gun, lekki karabin maszynowy. Tę broń o wysokiej celności i niezawodnym działaniu można zdobyć za pomocą pakietu szyfrowania lub wykonując wyzwanie znalezione w menu broni. Przejdź do zakładki LMG, by znaleźć LMG Foxtrot i wykonaj powiązane wyzwanie, aby zdobyć broń lub zdobyć legendarny projekt usterki w pakiecie szyfrowania w sklepie. Więc to są takie pakiety właśnie, które mówiłem, które nam dostarczą broń za darmo w pewnym sensie, ponieważ jak już mówiłem, będziesz mógł odblokowywać levele tej broni, lecz powiedzmy dodatków zbytnio nie będziesz mógł zmieniać, kamuflaży chyba też nie będziesz mógł odblokować tej broni, więc tak czy inaczej będziesz musiał zrobić challenge. Kolejna rzecz, będą to dwa nowe bundle wraz oczywiście z naszym update'em i sklepem. I pierwszy z nich to będzie ogniste noże do rzucania, tak dobrze słyszycie, ogniste noże do rzucania, lecz nie martwcie się, jest to powiedzmy tak zwany blueprint skin na nasze noże, więc jak wiecie, noże do rzucania zabijają na hita zazwyczaj, jakby 99%, tam czasem jakiś hit marker jest, lecz tak, noże zabijają zazwyczaj na hita, więc powiedzmy nic to tam tak naprawdę nie daje, jeśli one by miały, wiecie, dawać na <laughs> większe obrażenia, ponieważ tak zabijają na hita, więc to nie ma sensu, lecz spokojnie, będzie to zwykły po prostu, powiedzmy, taki blueprint na noże, więc gdy je nałożysz, po prostu zastępujesz swój equipment tymi nożami, no i możesz je używać i za każdym razem, gdy rzucisz, będzie oczywiście płomień wylatywał z tego ognia, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to wiecie, z tymi smugami na bronie, czy to niebieskie były, czy to właśnie ogniowe smugi, takie będziemy mieli, powiedzmy, na granaty, na nasz equipment, różne takie powiedzmy dodatki, więc fajnie, fajnie, fajnie wszystko. Lecz mamy tu też mały opis dotyczący tych dwóch bundlów, które będą w sklepie, a więc zdobądź towary, które możesz odebrać jako ogień, ogień tutaj w nawiasie, pakiet o nazwie Pyromaniak. Pakiet ten obejmuje legendarną skórę, ognista straż dla Krugera, ognisty plan legendarnej kaldery, nowy ruch wykończący, płomienne noże do rzucania, aby zmienić standardowy śmiertelny ekwipunek i wiele więcej. Więc zdobądź pakiet ModernWarfare w tym Warzone w sklepie w następnym i wypal swoich wrogów, bla bla bla. No i to właśnie jeden z pakietów, jak już mówiłem. Drugi pakiet jest to Fire Cloud 3 i to mamy w sklepie w tym tygodniu legendarny pistolet maszynowy By 2. To arcydzieło w paski, które jest w stanie bardzo skutecznie eliminować wrogów. Pakiet w komplecie z sprayem w kształcie korony i urokiem w stylu tygrysa, dzięki czemu będziesz ty wyglądać jak przebić się przez konkurencję. Więc tutaj mamy mały opis, jak już mówiłem, o tych dwóch bundlach. Jakby nic interesującego, prawda, dwa nowe itemy w sklepie, lecz brzmią kusząco, prawda, no i co? No i przechodzimy do kolejnej rzeczy. Warzone, prawda? Ponieważ mamy ten cały ogromny tryb, który powiedzmy zajmuje dość sporą część ModernWarfare. A więc w tym tygodniu w Warzone będziemy mieli nowy kontrakt, a to oznacza, że będziemy mieli nowe, powiedzmy, nowe rzeczy do robienia, czyli wiecie, będziemy mogli grać w inne tryby między innymi. Już tłumaczę, o co chodzi. Ten nowy kontrakt w Warzone będzie to tak naprawdę nowy tryb, który się będzie nazywał Most Wanted, czyli najbardziej, powiedzmy, najbardziej poszukiwany, coś w tym stylu. I tutaj właśnie mamy taki mały opis, bardzo jest fajny, ponieważ stań się celem nagród dla wszystkich drużyn w Verdańsku, czyli wiecie, na całej mapie Warzona, Battleroyale. Gdy aktywujesz ten kontrakt i przeżyjesz, aby zdobyć największą nagrodę. A więc to będzie, powiedzmy, nowy rodzaj kontraktu. Wiecie, mamy kontrakt, który nam każe przejmować punkt, czy to właśnie zabić danego gracza na mapie. To jest bardzo ciekawe, ponieważ czasem się wam trafi jakiś, wiecie, popularny youtuber, czy jakaś znana osoba, czy to nawet wasz znajomy, z którym gracie, jesteście w tym samym lobby, więc to jest moim zdaniem ciekawy system, lecz w tym przypadku będziemy mieli kontrakt, który wy podnosicie i on na was nakłada właśnie nagrodę. I generalnie jeśli wytrwacie, będziecie mieli tak zwany respawn token, to znaczy, że jeśli wasz cały team zginie lub wy zginiecie, zostaniecie automatycznie zrespieni bez, powiedzmy, walki w gułagu, więc to jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajny tutaj, <clears throat> bardzo nowy, fajny nowy kontrakt, ponieważ, powiedzmy, <clears throat> postawia was w dosyć wysokim ryzyku, prawda, ponieważ będziecie mieli na sobie nagrodę, <clears throat> więc wiadomo, wszyscy gracze, wszyscy, nie jeden team, jak to zwykle bywa z tymi innymi kontraktami, cała mapa Battleroyale będzie próbowała was zabić, jak właśnie hunterzy, jak łowcy, którzy na was polują, więc będzie to ciekawe, ponieważ jeśli przetrwacie, macie, powiedzmy, bardzo dużą nagrodę, między innymi drugie życie, prawda, jeśli zginiecie, powiedzmy pod koniec gry, czy tam w połowie i tak dalej, więc moim zdaniem to jest bardzo fajny kontrakt i jakby myśląc o tym, że atakuje was cała mapa, powiedzmy, jeśli ludzie oczywiście będą szli po te, powiedzmy, nagrody, po tych ludzi, co podnoszą te kontrakty, będzie świetnie, naprawdę będzie spory chaos, więc ja się już naprawdę nie mogę doczekać, aż to wypróbuję. Tak czy inaczej, przechodzimy dalej. I w sumie ostatnie finalne informacje, mówiłem o nich w ostatnim filmie, między innymi, że będzie playlista Strzelaj do statku, między innymi Shoot the Ship, czyli właśnie playlista, która zawiera Shoot House oraz Shipment, lecz w tym przypadku mamy kolejne informacje na ten temat, jakby one się, powiedzmy, zgadzają ze sobą, ponieważ mamy double exp, a to znaczy, że na małych mapach zdobędziesz dużo killi w podwójnej ilości. Także w tym tygodniu, a raczej powiedzmy pod koniec tygodnia, no w tym tygodniu, od piątku do poniedziałku, czyli od 1 maja do 4 maja będziemy mieli double exp na wszystko, co znaczy, że będziesz miał double exp na postać, dzięki temu będziesz mógł szybciej levelować, no i zrobić sobie swoje, wiadomo, oficerskie rangi oraz double exp na broń, z czego to jest bardzo zawsze mile widziane. No i oczywiście przede wszystkim double exp na Battle Pass, dzięki temu będziesz podwójnie szybciej zdobywał nasz cały Battle Pass, który zawiera 100 poziomów. Więc to chyba wszystkie są informacje, które chciałem wam dzisiaj przekazać. Oczywiście gdy update wyjdzie i tak dalej, środa, czwartek poinformuję was, przekażę tak naprawdę, jak wygląda cały ten kamuflaż Obsidian oraz nasz blueprint, jakby system Gunsmith Blueprint, dokładnie to tak się będzie nazywać, więc dzięki za oglądanie, oczywiście subskrybuj kanał, jeżeli coś nowe, aby otrzymać najnowsze informacje o tutaj świecie Callofduty oraz generalnie w gamingu. No i zostaw łapę w górę, naprawdę bardzo mi dużo pomoże, a tobie zajmie jedną głupią sekundę, także dzięki, no i co, do usłyszenia w kolejnych, widzimy się na wojnie, na razie, Makler out.